W pierwszą niedzielę po Epifanii, w niedzielę Chrztu Pańskiego, wsłuchajmy się w Boże Słowo, które dzisiaj czytam wyjęte z księgi proroka Izajasza, 42 rozdział w pierwszych 9 wierszach. Oto mój sługa, którego wspieram, mój wybrany, w którym mam upodobanie. Zesłałem na niego mojego ducha, on ogłosi narodom to, co sprawiedliwe. Nie będzie krzyczał, ani podnosił głosu. Nie da usłyszeć swego krzyku na ulicy. Nie złamie nadłamanej trzciny, nie zgasi gasnącego knotka. Wyda zgodne z prawdą sądy. Nie zniechęci się i nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego nauczanie oczekują wyspy. Tak mówi Bóg Pan, który stworzył niebo i je rozpostarł, umocnił ziemię i pokrył ją roślinnością, który dał oddech ludziom, tchnienie tym, którzy chodzą po niej. Ja, Pan, powołałem Cię sprawiedliwie, ująłem za rękę, ukształtowałem Cię i ustanowiłem przymierzem ludu, światłością narodów, abyś otwierał oczy niewidomym, uwięzionych wyprowadzał z zamknięcia, z więzienia tych, którzy przebywają w ciemnościach. Ja jestem Pan, to jest moje imię. Mojej chwały nie oddam nikomu, ani posągom należnego mi uwielbienia. Oto dokonały się pierwsze rzeczy nowe. Ja zapowiadam, zanim się stanie, już wam oznajmiam. A my, Panie i Boże, prosimy, abyś dał nam zrozumienie tego słowa. Przemawiaj do nas, bo Twoje słowo jest prawdą. Amen. Dzisiaj w pierwszą niedzielę po Epifanii obchodzimy niedzielę Chrztu Pańskiego, a więc wspominamy to wydarzenie, o którym słyszeliśmy w czytanej przed chwilą Ewangelii. Jezus przyszedł do Jana Chrzciciela nad Jordan, by przyjąć chrzest. Ale przecież Jezus nie musiał tego robić. Dobrze wiemy, że chrzest Jana to jest chrzest pokuty.
Jan głosił słowo bardzo ostre, które docierało do serc wielu ludzi. I ci ludzie właśnie w akcie pokuty, świadomi swoich grzechów, przyjmowali ten chrzest. A dobrze wiemy, że Jezus przecież jest bez grzechu. Po co mu ten chrzest nad Jordanem przyjęty od Jana? Jezus robi wiele rzeczy dla nas. Czytając Ewangelię, musimy zwracać uwagę na gesty i czyny, które czyni Jezus. To nie Chrystus potrzebował tego chrztu pokuty, ale On nam pokazuje i mówi, żebyśmy czynili podobnie. To my potrzebujemy nawrócenia. To my upadliśmy, to my gdzieś na etapie swojego życia coś zawaliliśmy. I Chrystus mówi, nie jesteś w tym swoim upadku, w tym swoim grzechu sam. Ja idę z Tobą. Chrystus przyjmuje chrzest pokuty, abyśmy i my taką refleksję w sobie wzbudzili, abyśmy uświadomili sobie zło, grzech, upadek, te momenty, gdzie zawaliliśmy, byśmy się do tego przyznali, a wtedy dostąpimy łaski odpuszczenia, którą Bóg chce nam dać. Ale to wymaga wysiłku. To nie dzieje się od tak, bo dobrze wiemy, że do grzechu w pierwszej kolejności musimy sami przed sobą się przyznać. A my często to wypieramy. My często mamy całe mnóstwo usprawiedliwień na jakieś swoje złe postępowanie. Pokuta rozpoczyna się od własnej refleksji, od spojrzenia w samego siebie. Dalej nie możemy też przybierać ról i odgrywać przed innymi, jacy to jesteśmy piękni i wspaniali. Też grzech trzeba wyznać, zwłaszcza przed tym, wobec kogo zawiniłem. I wreszcie przed Bogiem. Bogu nie da się zamydlić oczu naszym przyklejonym uśmiechem, pięknym wyglądem. Ale Bóg widzi nas takimi, jakimi jesteśmy. I właśnie Jan Chrzciciel, mówiąc bardzo ostro, bardzo wprost, wzywał ludzi do upamiętania, do nawrócenia, do takiego szczerego, autentycznego spojrzenia w siebie, bo to jest początek odnowy. To jest to zerwanie z tymi ciężarami, które nas przytłaczają, które nie pozwalają nam działać, żyć, spoglądać z nadzieją i optymizmem w przyszłość. Pozbądź się tego, ale ten proces rozpoczyna się w twojej głowie.
Od tego, że nie wypierasz, nie szukasz usprawiedliwienia, ale stajesz w prawdzie, by zrzucić ten ciężar i rozpocząć coś nowego. I taka jest wymowa dzisiejszej niedzieli, niedzieli Chrztu Pańskiego. Jednak dzisiaj Kościół do rozważania daje nam fragment ze Starego Testamentu, z księgi proroka Izajasza, 42 rozdział. To wydarzenie wydaje się, że nie ma nic wspólnego z chrztem, który Jezus przyjął nad Jordanem. A jednak ten tekst ma wiele wspólnego z tą tematyką dzisiejszej niedzieli. W pierwszej kolejności wystąpienie Jezusa kończy epokę proroków Starego Testamentu. Prorocy zapowiadali przyjście Mesjasza. W momencie Chrztu Świętego otwierają się niebiosa i Bóg mówi: to jest mój Syn, to jest ten Mesjasz, na którego przyjście oczekujecie. A więc nie trzeba już proroków, bo jest ten, którego prorocy zapowiadali. Mesjasz przychodzi na świat. Boża obietnica, Boże Słowo zostało dotrzymane, stało się ciałem. Mesjasz, Zbawiciel jest wśród nas. I ten tekst, jak i wiele innych tekstów starotestamentowych, posługuje się tytułem Sługa Pana. Bardzo często w proroctwach, ale nie tylko, mamy tą zapowiedź sługi Pana. Kim jest sługa? Sługa to ktoś bardzo zaufany. Sługa to ktoś z najbliższego grona króla, swojego Pana. To ktoś, komu Pan powierza bardzo ważne zadania i wie, że sługa je wykona. I sługa wykonuje te zadania nie dla własnej chwały, nie po to, by ogrzać się w blasku fleszy, by wszyscy na niego spoglądali i go podziwiali, ale zadaniem, rolą sługi jest ciche działanie. Jest nie koncentrowanie uwagi na sobie, ale wskazywanie na tego, który go posyła, na tego, komu służy. I my, chrześcijanie, ten tytuł sługi Pana właśnie przypisujemy Chrystusowi. Oto mój sługa, którego wspieram, mój wybrany, w którym mam upodobanie. To jest ten głos Boga. To jest ta zapowiedź końca czasów proroków, ale rozpoczęcie też działalności Mesjasza, Zbawiciela, sługi, który pokornie wykonuje swoje zadanie, do którego Pan go zobowiązuje.
Izajasz kieruje te słowa w bardzo trudnym momencie dla Izraela, to jest okres niewoli babilońskiej. To jest ten najtragiczniejszy moment historii. Niewola babilońska przecież trwała kilka pokoleń. I pojawia się takie pytanie, czy to sprawiedliwe, że kolejne pokolenia cierpią? Pokolenia, które nic nie zawiniły, które już urodziły się w niewoli. Dlaczego oni mają cierpieć? Zostali pozbawieni ojczyzny, ich miasta i wioski zostały spalone, mogą spoglądać tylko na ruiny Jerozolimy i świątyni. Odcięto ich korzenie, wszystko, co było dla nich ważne, zostało podważone. Tradycja, etyka, religia zostały wyśmiane. Nic nie zostało. Dlaczego cierpimy? Dlaczego tak się dzieje? Gdzie jesteś, Boże? To jest głos, który da się usłyszeć od tych ludzi, którzy przebywają w niewoli babilońskiej. Nie będzie krzyczał ani podnosił głosu, nie da usłyszeć swego krzyku na ulicy. Pan Bóg zapowiada swoją interwencję. Pan Bóg zapowiada swoją interwencję, ale w jaki sposób? Otóż On mówi, że jest obecny w ciszy. Co my robimy, gdy chcemy zmienić rzeczywistość? My, gdy chcemy zmienić naszą rzeczywistość, to używamy bardzo wielu słów. To krzyczymy. To używamy bardzo mocnych argumentów, przekleństw w wypowiedziach pisanych. Używamy mnóstwa wykrzykników, bo w ten sposób chcemy zwrócić uwagę na coś ważnego, chcemy coś zakomunikować. W ten sposób chcemy zmieniać tą rzeczywistość, w której żyjemy. A tymczasem Pan Bóg tak nie działa. Pan Bóg zmienia świat po cichu. On nie potrzebuje kampanii reklamowych. On nie potrzebuje krzykliwych haseł, wielomóstwa czy rzucających się w oczy jakichś billboardów reklamowych. Ale Pan Bóg zmienia człowieka w ciszy. Właśnie poprzez swoją dobroć, poprzez łagodność, poprzez swoją miłość.
Nie złamie nadłamanej trzciny, nie zgasi gasnącego knotka. To dzieje się po wielu latach niewoli babilońskiej. Pan Bóg widzi, że ten lud jest złamany. Pan Bóg widzi, że tam jakakolwiek wiara czy nadzieja już tylko ledwo się tli. Nadłamana trzcina wydaje się być słaba i absolutnie bez szans na wzrost. Tam już nie ma życia z naszego punktu widzenia. My taką pewnie byśmy wyrwali i spalili, bo co nam z takiej trzciny? To samo gasnący knot to jest koniec. Jeszcze tli się jakiś płomyk, ale tam już nie ma ciepła, tam już nie ma światła. Taki gasnący knot zwiastuje definitywny koniec. Szkoda czasu zaprzątać sobie nim głowę. Zbyteczny, bezwartościowy. Takie jest nasze myślenie. Tak my oceniamy. Tak my działamy. Ale moi drodzy, dzisiaj nie tylko o historii, ale też spójrzmy na samych siebie i dookoła nas. Czy znamy taką nadłamaną trzcinę albo taki gasnący knot? To ludzie, których przekreśliliśmy z powodu chorób, wieku, być może słabego wykształcenia. To ludzie z nałogami, bez pracy, to ludzie, którzy pobierają zasiłki socjalne. To ludzie, którym wmówiono, że są nikim. To ludzie, którym podkopano korzenie, wyśmiano ich wartości, a uszczypliwościami sprowadzono na ziemię. Czy czasem tą nadłamaną trzciną i tym gasnącym knotem nie jesteś ty i ja? Każdy z nas? Oczywiście to słowa skierowane w pierwszej kolejności do ludu wybranego w konkretnym doświadczeniu historycznych wydarzeń trudnych, bolesnych. Ale czy my też nie jesteśmy zniewoleni? Zniewoleni kryzysami, które nas dosięgają? Kryzysami w domu, w miejscu pracy, w społeczeństwie? Czy jesteśmy też czasem zniewoleni opiniami innych? Czy nie przeglądamy się w lustrze tego, co inni o nas powiedzą, jak wypadniemy przed światem? Czy to nie jest aby nasza niewola? Czy nie jesteśmy wypaleni i dla świata już niewidzialni?
Czy nie widzimy, tak jak Izrael tamtych czasów, tylko gruzów, beznadziei i ognia, który wszystko trawi? Jeżeli tak jest, jeżeli to jest twoje doświadczenie, to wiedz, że Bóg nie pozwoli dołamać tego, co jest nadłamane i że Bóg nie dogasi tego, co się jeszcze tli. On z tych słabych resztek chce wzbudzić nadzieję. On z tego, co już jest przekreślone, na co nikt nie zwraca uwagi, chce wzbudzić przyszłość. Nowe nadzieje, nowe perspektywy. I to słowo dzisiaj w szczególny sposób do nas trafia, bo żyjemy w niełatwym czasie. I Bóg chce nam powiedzieć, że od tego ledwo dopalającego się już, będącego u kresu knota da się odpalić kolejną świeczkę i wnieść ją w ciemności życia. I to słowo jest dzisiaj do nas skierowane dlatego, że tak, to my możemy być tą nadzieją na przyszłość. Nawet jeżeli dzisiaj tej nadziei nie widzimy, jeżeli jesteśmy załamani, jeżeli ta rzeczywistość nas przybija, Pan Bóg dzisiaj mówi, że Ty możesz być tą nadzieją na przyszłość. Ty możesz być jak ta trzcina, która się odbije i która zacznie znowu rosnąć. Ty możesz być jak ten gasnący knot, który rozpali wielki ogień. To od nas może i powinna zacząć się przemiana. To my możemy przywrócić nadzieję i dać wiarę tym, którzy myślą o sobie, że już wszystko przegrali i do niczego już się nie nadają. Tak, to my, to każdy z nas tu obecnych, każdy z nas oglądających, każdy z nas, kto ma w sobie chociaż taki mały, wydawać by się mogło, gasnący płomień, może być zaczątkiem czegoś nowego. I to wydarzyło się w historii Izraela. Ci, którzy nie mieli już żadnej nadziei, żadnych szans, stali się podstawą odbudowy i przyszłej potęgi narodu, któremu Pan Bóg dał obietnicę. I On dzisiaj do nas mówi, nie przegrałeś. On dzisiaj do nas mówi, nie wszystko jest skończone. W niedzielę Chrztu Pańskiego mamy sobie przypomnieć własny chrzest. To Pan Bóg w tym sakramencie przed laty powiedział swoje tak względem każdego z nas. I Pan Bóg dał słowa, którego nie cofnął.
To jest ta obietnica. Dzisiaj nad nami otwiera się niebo i Pan Bóg mówi do nas: Ty jesteś moją córką, Ty jesteś moim synem umiłowanym. Nic się nie zmieniło, nawet jeżeli gdzieś na różnym etapie swojego życia to życie się zawaliło albo pogruchotało nas mocno, doświadczyło. Ta Boża obietnica jest niezmienna. Bóg nie cofa danego raz słowa. I niech ta świadomość w życiu każdego z nas będzie początkiem czegoś nowego, czegoś lepszego, czegoś, co może wydarzyć się w naszym życiu, nawet jeżeli już niczego się nie spodziewamy. Bóg chce dać zaczątek czegoś nowego każdemu z nas i o tym to słowo nas dzisiaj zapewnia. I niech to słowo rozpali na nowo w nas ogień wiary, ogień nadziei, ogień miłości w codzienności naszego życia. Amen. Módlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za to słowo, które dzisiaj w niedzielę Chrztu Pańskiego do nas kierujesz. Słowo, które motywuje nas do radosnego spoglądania w przyszłość, nawet jeżeli ta rzeczywistość wydaje się być trudna. Ty wzywasz nas przez wymowę tej niedzieli do tego, byśmy spojrzeli szczerze na swoje życie, byśmy nie bali się przyznać do błędów, do grzechów, byśmy stanęli w prawdzie, najpierw przed samym sobą, przed ludźmi, ale też przed Tobą, bo przed Tobą niczego zakryć nie możemy. Ty wzywasz nas do pokuty, ale jednocześnie to jest proces odnowy, to jest nawrócenie, to jest ta droga, na której już nigdy nie będziemy sami, bo jest z nami Chrystus, który nam tą drogę wskazuje, który chce dać nadzieję temu, co jest nadłamane, temu, co jest gasnące. Ty w tym widzisz zalążek czegoś piękniejszego, lepszego, nowego. I daj, Panie, byśmy to też oczami wiary naszej zobaczyli. Byśmy nie gasili ducha, ale byśmy z nadzieją, z radością, z optymizmem spoglądali na to, co przed nami, bo wiemy, że nie jesteśmy sami, że Ty nas prowadzisz, że Ty chcesz zmienić nasze myślenie, nasze działanie, nasze postępowanie, abyśmy stali się zaczątkiem czegoś nowego.
Aby też i inni chcieli być Twoją własnością, chcieli być przez Ciebie prowadzeni. Dopomóż nam do tego przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.